A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.
Siemanko, cześć, witajcie na kanale motoinfo.pl. Słuchajcie, dzisiaj odcinek testowy. Z racji tego, że moje Suzuki ma już praktycznie 20 lat niedługo, no dobra, 2007 rocznik, ale prawie 20 lat. To kupiłem mu takie specyfiki z AliExpress, sorry, nie z AliExpress, z Temu, na odświeżenie samochodu. To są takie specyfiki do odświeżenia lampy, do odświeżenia szyb, gdy są porysowane, do usuwania małych rys z lakieru i do odświeżania plastików. Także co? Przetestujemy sobie to wszystko dzisiaj i zapraszam do oglądania. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze widać, ale mam nadzieję, że będzie. Także lampa jest dosyć mocno zmatowiona w tym miejscu. Będę chciał ją, lub spróbuję nawet ją doczyścić. A zobaczcie, jaka jest data ważności. Lipiec, ten rok, 30 lipiec. A przyszło do mnie... A, trzeba zobaczyć, kiedy to było zamówione dokładnie. To też powinni wziąć pod uwagę, że to zamówienie idzie przez 2 tygodnie do klienta. To nie powinni tak wysyłać przeterminowanego po terminie ważności produktu. Dobra. Gąbeczka. Zabezpieczona przed wylaniem. To nawet nie było przyklejone, tylko to było tak położone. Nanoszę trochę na gąbeczkę. Ok. I zobaczymy, jakiś efekt to da. Zacznę od tego miejsca, bo jest dość mocno żółte. Tak mi się wydaje, że to zbiera tylko osad z tej lampy. Zbiera osad.
Tak, zbiera taki powierzchowny osad, ten nalot. A, czyli to działa mniej więcej jak pasta polerska. To będzie miało efekt na około 2-3 tygodni i później zrobi się to samo. Ok, pójdę po szmatkę. Szmatka. Słuchajcie, jest zbliżony efekt do pasty polerskiej. Pasta polerska też dała taki sam efekt, czyli zebrała ten nalot, ten osad żółty. I ta lampa wyglądała nieco lepiej. No teraz też ta lampa wygląda nieco lepiej. Nie ma tego żółtego nalotu. No ale zobaczymy, czy to będzie efekt stały, czy to będzie efekt na parę tygodni. No bo ja wam mówię, wyczyściłem tą lampę pastą polerską do lamp i efekt się utrzymał około miesiąca i później znowu się zrobiło to samo. Także co? Efekt natychmiastowy jakiś tam jest, ale czy to będzie efekt długotrwały? No nie wiem, zobaczymy. Wyczyszczę tą lampę dokładnie i jakąś recenzję nagram po miesiącu. Także no możemy zaliczyć, że ten specyfik jest ok. Efekt początkowy jakiś tam daje. Także co? Ten specyfik kciuk do góry. Lecimy dalej, zobaczymy jak reszta specyfików. Kończę czyścić lampę. Dość długo już ją tutaj skrobię, bo już aż jestem zmęczony. I zaraz zobaczymy, czy się opłacało. Ok, wyczyściłem tą lampę. Więcej jej szorować nie będę, bo już jestem zmęczony. I także tak. Tak ona wygląda. Nie ma tych żółtych przebarwień. Usunięte są przebarwienia z tej okolicy, z tej okolicy. Ale tak jak mówię, to jest efekt taki sam jak przy użyciu zwykłej pasty polerskiej do lamp, do reflektorów. Zobaczymy, ile ten efekt się utrzyma.
A ty, czy subskrybujesz kanał motoinfo.pl i masz wciśnięty dzwoneczek? Jak nie, to wciśnij ten czerwony guzik i strzel lajka pod filmem.
Ojej, to jakaś lipa będzie totalna. Co? Co oni wysłali?